Jasna Góra nocą. Oficjalne pożegnanie z Jasną Górą. Kolejne wspaniałe miejsce, do którego również będę chciał wrócić. To by było na tyle z Częstochowy. Zaraz, zaraz, czekajcie. O czymś zapomniałem. Miałem wam coś pokazać. A tak, byłem dzisiaj na plaży w centrum miasta, gdzie rozłożyłem swój namiot. Znajduje się tam świetny lokal La Playa, czyli plaża. Nawet wrzucili zdjęcie na swojego Insta, że będę, ale w zasadzie kogo to interesuje? Może wróćmy do początku. No, dzień dobry. Ja już, tak jak mówiłem, w Częstochowie. Tym razem bardziej ekskluzywne warunki, mieszkanko. I popatrzcie, jaki mam widok na całą Częstochowę. Niestety chyba będę musiał tak to obrócić ten telefon, bo kamery nie da się obrócić. No coś pięknego. Widok z ósmego piętra. Coś tutaj pada, ale za chwilę się rozpogodzi i pojedziemy na La Plaję. No i wreszcie dotarłem. Znajduję się właśnie na plaży nad zbiornikiem wodnym Adriatyk w parku Lisieniec. No i jest moje ulubione miejsce w Częstochowie, czyli La Playa. Piasek tutaj na plaży w centrum Częstochowy został przywieziony aż z Łeby. Także aż z naszego polskiego morza. Da się realizować piękne projekty? Da się. Dlaczego przywieziono piasek z Łeby? A to dlatego, że przez wiele lat był tam ośrodek wypoczynkowy Huty Częstochowa. Tysiące częstochowian wypoczywało tam latem. La Playa jest to nowoczesny lokal, gdzie jest puszczana muzyka latino, gdzie można posłuchać, potańczyć, pobawić się ze znajomymi. Menu jest tutaj szerokie i każdy jest w stanie znaleźć coś dla siebie.
Dzięki temu, że jest tutaj taki kompleks, ludzie spotykają się ze sobą zarówno w dzień, jak i w nocy. Przypomina mi to trochę Grecję. Myślę o tym, aby w przyszłym roku wraz z ekipą z Big Brothera zorganizować tutaj jakąś imprezkę. Co wy na to? No i proszę Państwa, stało się, przerzuciłem się z roweru na gondolę. Piękny klimat, uroczy. Proszę bardzo. Ale tutaj zapierdzielasz, powiem ci. <laughs> Znajduje się tutaj wszystko, co jest nam potrzebne do szczęścia w upalne dni.
Ja. A.
Czyli przede wszystkim woda, piasek, park, molo, kładka znajdująca się nad kanałem, który łączy dwa zbiorniki wodne, a nawet gondola.
Tutaj fajnie pomosty. Muszę wziąć takie ujęcie.
Co ciekawe, jest to jedyna gondola w Polsce.
I zdjęcie zaraz chcę zrobię też takie.
Znajdują się tutaj trzy zbiorniki wodne.
Jak coś to szczerze.
Powstałe wskutek zalania glinianek, które były użytkowane przez miejscową ludność do lat siedemdziesiątych.
Czyli co, teraz byliśmy na Bałtyku?
Na Adriatyku.
Na Adriatyku. Tam byliśmy na Bałtyku.
Adriatyk jest tam, gdzie jest pomost, Bałtyk tam, gdzie jest wypożyczalnia sprzętu, a Pacyfik to jest całkowicie dzika plaża.
A no właśnie.
Jest.
Dobra, koniec mojego ględzenia. Sami zobaczcie, jak tutaj jest pięknie.
Dobra, kończymy tą wspaniałą podróż.
No to powoli robi się już ciemno. Ostatni dzień w Częstochowie. Ostatni wieczór w zasadzie. A tu proszę bardzo. <laughs> Jest i mój dom. Dzięki serdeczne dla pana Tadeusza i dla pana Filipa za fantastyczne ugoszczenie.
A ja cóż, tak jak widzieliście, to mój ostatni zachód słońca, to mój ostatni dzień w Częstochowie, bo jutro już ruszam dalej. Znowu do pokonania ponad sto kilometrów, no ale damy radę. Także ahoj świętokrzyskie, widzimy się nad jeziorem Sielpia.